Siemano, z tej strony Kuba, dzisiaj powiem moje karty, słuchajcie, FIFA 365 sezon 2017. Karty multiple. Zaczynamy. Są to karty, na których są trzech zawodników z danego zespołu. W tym przypadku jest to Bayern Monachium. Statystyki 72, 95, 99, a są na tej karcie tacy zawodnicy jak Lewandowski, Miller i Robben. Z tyłu mamy Attacking Trio. Z tyłu tak wygląda ta karta, proszę. Teraz wam tłumaczę. Attacking Trio to jest nazwa konkretna tej karty. Multiple, bo do kart multiple należy kilka kart. Ale Attacking Trio to jest właśnie ta konkretna karta. Dlatego jest napisane Multiple i Attacking Trio. Tutaj macie, na jakiej pozycji grają. Znaczy ci wszyscy. Tutaj coś jest, ale tego wam nie powiem, bo nie wiem, co to jest. Także dziękuję za oglądanie, do usłyszenia. Cześć.